Hejka wszystkim, z tej strony Karola i witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, na wstępie chciałam was poinformować, że jak jechaliśmy do Żyliny, jak już oglądaliście e, moje odcineczki, które już weszły, e, no jeszcze ostatni nie wszedł, to może zauważyliście, że na wstępie powiedziałam, że witam was w Bratysławie. Ja za to bardzo was serdecznie przepraszam, naprawdę, bardzo was przepraszam. Po prostu nie wiem, co się stało, ale tak powiedziałam, no i trudno, stało się. Mam nadzieję, że mm, <laughs> trochę się nie wystraszyliście. Yy, więc no, to, to taką informację chciałam wam powiedzieć na wstępie. Dzisiaj, słuchajcie, już mamy półmetek niestety naszego adwentu. Już jest dzisiaj dwunastego grudnia, więc zobaczymy, co będziemy mieć w naszych kalendarzach, więc ja już nie przedłużam, zostawcie łapeczki w górę i subskrypcję, a my już zaczynamy. Pierwszy może być ten z Haribo, jak tutaj już leży. Dwunastka jest tutaj. Mm, tu mi się otworzyło, kurczę. I mamy kolejny raz żelki. No spoko. Okej, dalej mamy tą mileczkę, tutaj widzę. Yy, obstawiam, że tutaj będzie to jajko, bo ono jest zawsze w takich malutkich. I mamy właśnie to jajeczko. Okej, teraz może być ten duży, więc go otwieram. Okej, i jak widzę, tam mamy duplo, e, Snickersa i Milky Way'a. Już wam pokazuję. Proszę bardzo. Teraz może być ten z Mileczki. Szukamy dwunastki. Tutaj mamy. Już ją wcześniej obczaiłam. I mamy taki samochodzik. I mamy naszego ogromnego chupa chupsa. Tutaj widzę dwunastkę. Otwieramy. I jest znowu lizaczek. Okej, więc to by było na tyle. Bardzo wam dziękuję za oglądanie i pa pa!